Dzień dobry, kochani. E, ponieważ wiele osób na Facebooku pyta mnie, jak ja sobie radzę z włosami, no to dzisiaj właśnie chcę wam pokazać.
Głośność powiadomienie zero procent.
E, Tomek mówi, głupoty pokazujesz. Dla niego są głupoty, no bo on mnie zna już tyle lat, więc dla niego wszystko, co pokazuję, to jest głupota.
Czy możemy przejść do rzeczy?
E, ale nie, no taka prawda, tak? No bo przejdziemy, już tylko wezmę sobie, zdejmę koszulkę, czekaj. Chociaż powiem wam, że zimno dzisiaj, jak na dwudziesty czwarty kwiecień. To jest zimno, ale wam pokażę, jak to robi od tyłu. Obcina włosy, no, żeby nie było. E... Dobra, zacznę od środka. Rzucać?
Tak.
No to co? Dobrze. No i teraz przy uszach, proszę. To pokażę jeden bok. E...
No i tak to obcina włosy. Sam sobie obcina, jak z- zawsze.
Zaznaczam sobie. Bardzo w ogóle fajna maszynka. Ja wam potem dopiszę. Nie wiem, czy nie ma tam tu firmy. sto trzydzieści złotych za nią dał kolega. Nie ma.
Była.
Była? Zobacz. R, ona jest R chyba coś.
Reming. Reming.
A, Reming. Proponuję naprawdę w internecie sobie kupić. Tylko jaki model to nie wiem. Ale jak my różne kupowaliśmy w marketach, nie marketach, testowaliśmy od sześćdziesięciu do stu dwudziestu, to powiem wam, że parę razy obcięcie włosów i już po maszynkach. A to już rok mamy, tak? Bubuś mniej więcej zamówił. Rok temu. Tak. Trochę jeszcze tył.
No i te, takim sposobem obcina sobie włos.
I też tył pokażę. Poczekaj. Żeby dokładnie było widać, jak ja sprawdzam nawet. Poczekaj właśnie, o. W takim sposób. Poczekaj, czekaj, bo to jest nierówno jeszcze. To nie jest tak, że... Wiesz. O. Poczekaj, jeszcze chwilkę. Dobrze. Dobrze obciąłem?
Dobrze.
Dobrze, nie? To jeszcze tylko, o, do boku. I Tak. Jak, kochani, wyglądam? Jak lepiej? Z którego profilu? Z tego? Czy z tego? Chyba z tego, nie? Stanowczo. Jednak jestem facet krecik, nie? No, to ja was gorąco pozdrawiam w takim razie i miłego życzę dnia. Hej, pa!
Zatrzymaj nagrywanie.